Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na telefonie Samsung A35 możemy zmienić zdjęcie kontaktu. Także zapraszam do oglądania. Także aby zacząć, musimy kliknąć słuchawkę po lewej stronie i musimy, jak widzicie, przejść do kontaktów. To będzie na samym dole. Przechodząc do kontaktów, wybieramy kontakt, na którym chcemy zmienić awatar. Wchodzimy, wybieramy sobie i klikniemy to i po prawej stronie w szarym kółeczku. Następnie musimy dać tutaj na dole rysik edytuj. Klikamy edytuj i tu musimy kliknąć u góry na nasz aparat. Teraz wybieramy sobie emoji, które chcemy sobie dodać. Dodajemy sobie takie, dajemy zapisz i jak widzicie, w tym momencie awatar naszego kontaktu został zmieniony na taki. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!